No siema widzów, w dzisiejszym odcinku reaguję, y, odcinku reakcji reaguję na piosenkę Palion Zielone dwa.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn.
Na początku chciałem podziękować, że aż sto dziewięćdziesiąt chyba subskrypcji nagrywam na ten moment. Wielkimi krokami zbliżam się do dwustu i chciałem podziękować jak naj, najserdeczniej za, te, za to, co się teraz dzieje na tym kanale. Chciałbym jeszcze przeprosić za przerwę, bo tamte filmy były nagrane z dużym zapasem. Poprzednie dwa. Ten film jest dopiero nagrywany po, po czasie zapasu. Dlatego chciałbym dopiero teraz podziękować, nie w tamtych dwóch filmach, bo, to, bo tamte filmy były nagrane z zapasu, ale dziękuję teraz. Ale jeszcze zanim zaczniemy odcinek, zostaw suba, lajka, nie bądź fajka. <laughs> Yy, suba, lajka tam na dole. Mm, jeszcze co mam do powiedzieć. Wpadajcie na Discorda, bo za niedługo znajdę, nadejdą duże zmiany. Możecie tam być, nie wiem, będziecie mieli tam różne rzeczy. Zapraszam jeszcze na mojego Instagrama, Twittera, TikToka i tak bla, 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 bo tam też ruszamy pełną parą. No i co? Nie pozostało mi nic, jak yy, zacząć tę reakcję na Palion Zielone dwa.
Nice.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Green. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn.
Pierwsze, co mnie trochę irytuje, to jest to dym, dyr, dym, dym, dyr, dym, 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 dyr, dym, dym, dyr, dym, dym. Nie wiem, to jest trochę...
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Zielone światło.
Ale nie, nie jest tak jakoś źle zrobione.
Jadę, znika mi czas, no bo zarabiam papier. Co o mnie mówią, to biorę na klatę. Oglądam te szoty i sam bekę łapię. Green, green.
Nie brakuje sił, choć nie jeden z drugim to niedobry był. Nie żyję w lesie, a życie mam green. Nowa nutka robi na Twitchu. Jestem zielony w muzyce, to fakty. Jak murawa na stadionie piłkarskim. Jestem zielony, to są proste fakty. Idę do celu, a nie gram se w statki. Jestem pewny swego, a nie jakiejś strapki. Z zielonym robię se wszystkie kanapki. Na dworze zimno, mimo to bez czapki. Hejtują zielone, a chodzą do żabki. Dym, dym,
Aha. E, hejtują zielone, a chodzą do żabki. Mhm. I co teraz hejterzy? Pocisną was.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Hehe.
dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak
Dym, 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 dym. Kurde, sorry. Nie wiem. Dość chwytliwe mam takie wrażenie, ale trochę irytujące.
Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Życie w kolorze jak Joker, okej. Zielone oczy jak
I skąd oni mają Jokera? Halo? Nie, dobra.
Popek. Potem jadę sobie zielonym samochodem. W płucach nie zielono, bo dbam o zdrowie. Babcia sypie koperek na ziemniaki, potem na kolację sushi hosomaki. Nie odbiło mi ze mną stare chłopaki, chyba mi odbiło do kolejnej chaty. Już odbieram klucze, niczego nie muszę. Niech ktoś mi zarzuci, że dla siana muzę. Tu robię, to nie komentuję, to nawet nie powiem. czterdzieści k na klip, byleby było
Już, już flex, już flex. czterdzieści kanał klipy. No i co mnie to obchodzi? Nie mów takich rzeczy.
ogień na głowie rodzina, a w sercu zielone. Zbijam z każdym fanem na mieście pionę. Jak znów zapytają,
<clears throat> Pięcioletnim <clears throat> fanem. Nie, przepraszam. <clears throat> Siedmioletnim, bo to zresztą.
co w życiu robię, to jedyne co im odpowiem. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Zielone, zielone, robię sobie zielone, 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 Robię sobie zielone, zielo, zie, zielone,
Zielone, zielone, robię sobie zielone, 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 robię sobie zielone. Jezu, jak mnie to, nie wiem, jakoś chwytliwe jest, ale czasami irytujące.
zielone, robię sobie zielone, zielo, zie, zielone, zielone, robię sobie zielone. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym.
Palion i P, e, co ja mogę powiedzieć o tej nucie, no. Nie jest słaba, nie jest jakoś dobra, znaczy no, wątpię, że przebije oryginał, lecz mogę się mylić. Ale jeżeli wy chcecie zasubskrybować tej, ten kanał, to zasubskrybujcie go w tej chwili i zostawcie lajka. Wpadajcie na wszystkie moje social media, na Discord, który się już niedawno otworzył. Będą tam się grube rzeczy działy w przyszłości, dlatego jeżeli chcesz być jedną z pierwszych osób, która na przykład wystąpi w Minecrafcie ze mną, albo nie wiem, jak na jakimś odcinku czegoś, to wpadnij na Discorda i zostaw suba. My się widzimy oczywiście w następnym odcinku. Trzymajcie się, siema. <laughs> Jeszcze raz dziękuję za prawie dwieście subów. Mam nadzieję, że to dobijemy niedługo. <laughs>